W tamtym roku, w dwa tysiące siódmym, niewiele środków udało nam się z-, zgromadzić, bo to było, nie chciałabym mówić nieprawdy, ale tak około sześciu tysięcy. Dołoży, w, w, za te pieniądze w tym roku robimy jeden z grobowców jednego z prezydentów.
Mhm, mhm. A y, w wyniku tej kwestii O K R-u pan nie, nie, nie zna i nie wie, ile tam z kolei się.
No, trudno mi jest w tym, w tym momencie powiedzieć.
A jeszcze, bo mam tu informację, że od zeszłego roku funkcjonuje ta internetowa baza danych. A jak dużo tam już jest e, grobów wpisanych? Czy prawie sto procent? Do, do jakiej liczby Państwo doszliście? Bo ja sobie
Powiem tak, prawie, prawie sto procent najgorzej jest z cmentarzem po prostu rakowickim, bo tam cały czas jest dokonywana archiwizacja i są wpisywane groby. Na tych nowych cmentarzach, czyli cmentarzu Bartowickim, Grębałowskim, można powiedzieć, że to jest sto procent. Podgórskim prawie sto procent, no i Rakowicki jest cały czas dopisywane osoby.
Ale rozumiem, że te czasy najbardziej współczesne są do odnalezienia, gorzej jest wstecz, tak?
Tak. Są, tak. Gorzej jest wstecz. Oczywiście.